Siemano, ja jestem Bambik, a dzisiaj po każdym killu będę się zmieniał lutem z moim teammateem. Ale jeszcze przed obejrzeniem pamiętaj o łapeczce w górę oraz subskrypcji na moim kanale. No bo nie wiem, czy wiecie, ale zbliżamy się bardzo szybko do dziewięćdziesięciu tysięcy subskrypcji, także nie czekaj. Jeszcze chciałbym wam przypomnieć, że trwa obecnie konkurs na dwadzieścia tysięcy fałdolców, a jedyne co trzeba zrobić, to zasubskrybować mój kanał, no i oczywiście wszystkie kanały, które są podane, ale to w filmie konkursowym, który jest w opisie. No i pod tym odcineczkiem również jest konkurs na coś ze sklepu, więc jeżeli chcesz wziąć udział, to wystarczy, że będziesz miał wpisany mój kodzik Bambik, to jest mega konieczne, subskrypcję na moim kanale oraz łapeczkę w górę i napiszesz biorę udział. A jeżeli jeszcze nie wiesz, na czym challenge będzie polegał, to challenge będzie polegał na tym, że jeżeli na przykład będę grał sobie z moim teammateem, to wtedy, kiedy on zabije lub ja zabiję jakąś osobę, to będziemy musieli się po prostu wymienić swoim lutem. Czyli ja mu na przykład dam jakieś słabe bronie, a on mi da, załóżmy, no cały ekwipunek swój, tak na zmianę. Mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście, a my możemy lecieć, no i co? Zaczynajmy. Dobra widzowie, w ogóle najgorzej będzie wtedy, kiedy na przykład ja będę miał same dobre bronie, a tutaj Cyta będzie miał słabe bronie. No i jeżeli ja zrobię fraga lub on zrobi fraga, to będziemy musieli się tym wymienić i to będzie najgorsze. Dobra, dobra, to lecimy w takim razie na przyjemny park. Ja w ogóle tutaj nie jestem totalnie rozgrzany, także przepraszam za moją grę, ale ja tutaj gram pierwszy raz od paru dni. No i mega mi się dziwnie gra.
Spokojnie, wykieruję się na chillku.
Dobra, w takim razie ja chyba tutaj nikogo nie mam, zabieram się szybko za lutowanie, żeby tutaj pofragować. Dobra, ja w tym momencie mam na razie tylko szarego P M A, więc na razie nic ciekawego, ale już szybko postaram się zebrać inne itemki.
Zabiłem typa, wymieniamy się.
O nie, dobra, Cyta zabił typa, także musimy się wymienić swoim całym lutem.
Ale masz dobry lód, masz mega dobry.
Dobra, chodź Cyta do mnie, chodź, chodź, chodź.
Ja miałem... A...
Także my tutaj robimy pierwszą wymiankę.
Chodź, ja...
Okej, Cyta idź do mnie i robimy pierwszą wymiankę. O, ja mam nadzieję, że tutaj będzie jakiś dobry lód, Cyta. Dobra, Cyta, wyrzuć cały swój lód, a ja wyrzucę cały swój. Wszystko musi wyrzucić. Więc ja teraz biorę cały lód Cyty, a Cyta bierze cały mój lód. No i na razie tak to wygląda.
Za dobrej rzeczy to ty mi nie dałeś, ci powiem.
O, no tutaj akurat mi się przyfarciło. Ja dostałem same niebieskie bronie, a Cyta dostał, nie wiem, w sumie jakieś szare bronie. Więc to tutaj ja mam farta. O, niebieski taktyk. Dobra, chodźmy.
Ty grasz na dwie pompy?
Co masz? Co masz?
Nie, ty grasz na dwie pompy?
Normalnie, że tak, żeby wiesz, żeby...
Nie no, we, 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 daj mi jakąś.
Nie, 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 Cyta, tutaj musimy fragować, żebyś odzyskał te rzeczy.
Kurde. Dobra, masz bana.
O, dobra, mamy tu bota, to się nie liczy, bo to tylko bot. O, i chyba mamy kogoś, dobra.
Co? O, o kurde, dobra, nie!
Muszę go zabić, szybciutko. Dostał, dostał dziewięćdziesiąt ponad, więc typek ma ewidentnie loła.
Uważaj, o nie. Weź chodź może, bo jesteś, spróbuj mnie podnieść.
Ja naprawdę bardzo dawno nie grałem w Fortnite'a i bardzo mi się dziwnie gra.
Ale oni nie ogarniają, jakby...
Dobra, spróbuję go pokonać po prostu.
Dawaj, na kozaka, jesteś najlepszy, pamiętaj.
Dzięki, Cyta, że mnie bardzo wspierasz.
Dasz radę, jesteś w siebie wierzę.
W tym momencie napiszcie w komentarzu, kto waszym...
Jest na dole.
Oj, spadłem na sam dół.
<laughs> No,
Ja ostatnio gram w tyle gier, ale nie Fortnite'a. Jestem tak nierozgrzany, to jest hit.
jest przy mojej kartce. Dasz radę.
Jesteś najlepszy. Dobra. Tego nie było.
Dobra, rozgrzewałem się tutaj dwadzieścia minut z Cytą na kreatywnym, żebym przynajmniej potrafił coś zrobić. No i mam nadzieję, że przynajmniej coś ugramy.
E, ja myślę, że to będzie łatwe.
Dobra, może polecimy sobie tym razem, nie wiem, na przykład na słone strzechy. Wydaje mi się, że tam może być dużo osób. No i może być ciekawie, jeśli chodzi o wymienianie swojego lutu.
No ja mogę polecieć na Red House'a.
Okej, no ale mam nadzieję, że jakiś typek nas zaraz nie zaatakuje i nie zgnębi.
Spróbuj na ten niebieski koło Red House'a, w razie czego pójdę ci pomóc.
Dobra, dobra. O nie, tam dwie osoby lecą, tam nie mogę polecieć.
O nie, ktoś ze mną leci.
Wiesz, ja lecę na też na, na ten...
Ten leci na dach.
No lecę tutaj, gdzie ty. O nie.
Jezu nie, ta gra jest tak głupia.
Dobra, ja mam pistolet niebieski.
No bo gościu mnie skilofował na dachu. O, jak fajnie. O, jak fajnie. Teraz uważaj, dobrze, idź po kartę.
Dobra, lecimy.
Na kartę, oni o tobie nie wiedzą.
Karta, tak.
Oni mają, nie wiedzą, co się dzieje. Tam jest typ.
Oj, oj! Dobra.
Dobrze, dobrze, dasz radę. Lepszy jesteś. Dobra, karta, teraz karta.
Okej, widzowie, schowałem się w ogóle w krzakach teraz i zaraz będziemy odradzać Cytę.
Respie, oni się...
Tylko musi się tu sytuacja uspokoić w miarę. My jesteśmy w krzakach schowani, no bo my raczej tutaj nie ugramy tych typów, nie zabijemy ich, nie ma takiej opcji nawet. Dobra, my tutaj skradamy się szybko do busa, ale najgorsze to jest, że jak odrodzę Cytę, to będę musiał mu oddać cały mój lód, a on mi swój odda.
Dobrze.
Czekaj, on tam jest.
Nie, nie musisz. Nie zabiłeś jeszcze nikogo.
A no faktycznie, jeszcze nikogo nie zabiłem. Dobra, Cytę odrodziłem, więc idziemy zabić tych typów szybko.
Serio, bez tej.
Dostał Cyta, ma tam mega loła. Dostał, ma dokładnie dwadzieścia parę H P. O, Cyta, dawaj go. Dobrze. O nie, nie, nie.
Wymieniamy się lutem.
O nie, dobra, w takim razie Cyta wyrzuca swój lód, a ja wyrzucam mój lód. I zamieniamy się, Cyta.
Nie, ej.
Oj, oj, sorki, to, to nie było moje. Oj, sorry, jeszcze Cyta to, jeszcze to trzymaj. W takim razie taki mam na razie lód. O, dzięki. A no faktycznie, mogę przecież wziąć sobie lód z tamtych typów, bo challenge polega na tym, że będziemy się po prostu co każdego fraga wymieniać swoim lootem, no ale nie było powiedziane, że nie możemy brać lootu od innych.
Dokładnie.
Dobra, Cyta, to w takim razie gdzie zamierzasz teraz iść?
Eee, nie wiem. Ja bym mógł skakać z mostu w sumie. Chodź, skaczemy z mostu.
Sk- skakać z mostu, tak?
Dokładnie.
Okej. Za sprawą tutaj Cyty idziemy skakać z mostu. Nie wiem, co tutaj Cyta masz na myśli, ale okej. Za- zaufam ci, załóżmy.
<laughs> Dziękuję. Lama, pimpek.
Ej, ej, zostaw tego pimpka. Nie, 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 tutaj trzeba dla niego zbudować schron.
Dobra. E, no to ja nie będę go bił. Pompa będzie go bić. <laughs>
O, no chodź, wyjdź z tego. Wyjdź, wyjdź. I tak mamy pozostawić tego pimpka, rozumiesz? Idziemy dalej, chodź.
Dlaczego? Ale chodź skoczyć z mostu.
Idziemy, idziemy dalej, Cyta.
Skakać z mostu.
Dobra, widzowie, szybko wezmę pimpka, póki jest mój.
I z Cytą.
Nie.
Ale go oskamowaliśmy.
Ale oszust, ale oszust.
Oskamowaliśmy go na pimpka, widzowie.
<laughs> Ej.
No nie, i teraz obrońcy pimpków będą mnie hejtować, że zabiję pimpka. Obrońcy pimpków zaraz mi wbiją na chatę, no i pobiją mnie.
Tak, bijcie go obrońcy pimpków, on jest zły, on bije pimpki.
Dobra, atakujemy kolejnego typa.
Leży?
Okej, więc będziemy musieli się zaraz...
Nie dobijaj go. Ej, zamienię się lutem, zamieniam się lutem, nie ruszaj nic.
Dobi... No, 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 chodź, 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 Cyta. Dobra, wyrzucam mój lód i się zamieniamy, Cyta, dawaj. Ja biorę Cyty lód, a Cyta bierze mój lód.
O.
Dobra, zamieniliśmy się lutem, tak, że możemy grać.
A małych potek nie masz?
Nie, ja małych potek nie mam. O, tam chyba są moje potki, dobra, to chodź, pójdziemy po nie.
A można wywalać ten rzeczy, nie?
Czy wywalać rzeczy? Nie, nie, nie. Ten lód nie, nie możesz wywalać.
Muszę wszystkie rzeczy, które ty miałeś mieć w ekwipunku.
Tak, możesz sobie dobierać kolejne rzeczy, ale wywalać tych rzeczy nie możesz akurat. Tu jakiś typek jest, dobra. Ej, dawaj go skillofuję. Czekaj, daj mi go sk- O.
Ej.
Oj, czyli zamiana lutem, chodź.
Zamieniamy się lutem.
Ej, musisz wszystko, co ja ci daję.
Proszę.
Nie możesz nic wyrzucać z tego. O nie, Cyta ma tutaj.
Coś przed chwilą...
Ej, Cyta, ty dałeś mi pięć rzeczy, czyli ja już nic nie mogę zamieniać sobie.
Aha.
Ej, lecimy launchpadem?
Dobra, i tak będzie.
Ej, tu mam poduszki, dobra. Akurat ja poduszki mam w ekwipunku, więc mogę je wziąć. Dawaj poduszkami.
Mogę, jak znajdziemy potki, na chwilę wywalić, wypić potki i zamienić, nie?
Nie, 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 Cyta, nielegalne, nielegalne.
Bo to tak... O.
Yy, no to wtedy będzie miało sens.
No to dawaj, ja zuży, zużyj harpuna na coś i będziemy mieli złota.
Ja już nie mam poduszkowców, więc tak, mam tutaj jedno wolne miejsce w, ekwipu- w ekwipunku.
I ile masz materiałów?
Ja mam około dziewięćset matsów, więc bardzo fajnie ogólnie.
To możesz mi trochę dać, wiesz.
No teraz zamierzamy znaleźć jakichś kolejnych typów. I wydaje mi się, że kolejne typy mogą być na agencji, więc dawaj idziemy na agencję. W ogóle zostaje tylko siedemnaście osób, więc nam naprawdę dobrze idzie, moim zdaniem. Bo mamy szansę na wygraną.
szesnaście.
No szesnaście już.
Dawaj, bijemy go.
Mam typa, mam typa, mam typa.
Widzę. Buduje się w środku.
Dostał. czterdzieści jeden.
Dobrze.
Ojojoj, walnął mnie mocno. Ja się leczę apteką. Ty, ty spróbuj go zabić.
Mała ma.
Kurde, ja zginąłem, no nie, cała nadzieja w cycie. Jakbyś mnie tu jakoś uratował może, nie wiem. Oj, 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 no i się skończyło.
Kurde.
Przegraliśmy. Dobra, teraz zmienimy trochę zasady, żeby było trudniej. Y, teraz, kiedy będziemy fragować, nie dosyć, że będziemy musieli wyrzucać swój cały ekwipunek, jeśli chodzi o bronię, to będziemy musieli również wyrzucać macy, no bo chyba macy to również jest ekwipunek, także po każdym fragu również macy musimy wyrzucać. A więc lecimy na potne piaski i zobaczymy, czy dam radę. O, już strzelają do mnie, a ja nawet tutaj ten, nawet nie wylądowałem, a już dostałem. Nie wiem, co tu się odwala. Typek, kurczę, taką celność ma. Oj, oj, tutaj typek jest, dobra, atakuję, już idę pomagać.
Zabiłem, zabiłem.
Okej, dobra, Cyta, zabijesz typa. Także wyrzuć wszystkie macy i cały w ogóle ekwipunek. Okej, i zamianka.
O nie.
Co ty tu miałeś? O, dzięki. Widzę, że dobry lucik.
Maców to nie miałeś, ci powiem.
No, ty też nie miałeś macy prawie. Dobra, my polecimy szybko do strefy, yy, bo strefa jest bardzo daleko, także musimy się szybko streszczać.
Ty sobie skan.
Dobra, udało się mnie uleczyć.
Dobra.
Ja szybko się leczę bandażami.
Daj.
Cytak, tryharduję już, atakuję ich, dobra. Dostał.
Na hit.
Leży.
Dobrze.
Dobra.
Dobra. trzy A P.
Typ jeden leży, także się wymieniamy itemami.
Wymieniałem, zmieniam się.
Okej, wymianka, dawaj. O nie. Kurczę, weź się tam trzymaj, już biegnę. Nejdy rzucam jakieś. Zabijesz? O kurde, ale tryhard, dobra.
Leży.
Więc my się wymieniamy po raz kolejny chwilę.
Jest moje, jak się wymieniamy się. No ej, ej, co ty? A dobra, no weź se.
Dobra, dobra, nieważne.
Wymieniamy się.
O nie. <laughs> Wymieniamy się po raz kolejny itemami. No nie, ale ty masz gówniane itemy. I masz zero matsów. Dobra, ja w tej chwili mam najgorsze itemy, co ma najlepsze.
Dzięki, dzięki. Mam epickiego skara, więc jak zabijemy kogoś, to masz całkiem fajną rzecz.
Oho, to będzie git, nie o macy wszystko.
Mam R P G, więc jak zabijemy ich, to masz mega fajny lot. A nie, bo ich jest dwóch. O! Nie, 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 nie.
Ej, oni wylądowali tam, oni wylądowali tam, dawaj, atakujemy. Dobra, dostał dwadzieścia, dostał dwadzieścia jeden, dawaj, atakujemy ich. Ojojoj, ale ja oberwałem.
Ja idę im R P G zrzucić.
Ojojoj, ej, dobra, przez schody mi strzeli, zobacz, są schody, a zginąłem.
O nie.
No to mój rip, widzowie, oficjalnie mój rip, chyba że tutaj Cyta jeszcze ugra coś. W co wątpię, bo Cyta taki mały nuboszcz, no ale...
No nie, no kurde.
Tam, tam, tam.
Smuteczek. Czekaj, wiem, czułość mikrofonu.
Dobra, jesteśmy. Mam pistolet i chyba typek tu jest. Dobra, Cyta. Dobra, dostał. Kurczę, nie trafiłem go ani razu prawie. Ja szybko idę tutaj. A na agencji to się dzieje. Mam niebieskiego taktyka, nie chcę tego stracić. Leży. Kurde, nie. Dobra. Także muszę się wymienić z tymi itemami. Chodź ta do mnie. Wyrzuć swoje itemy, wyrzuć.
Ej, Mat. No.
Dobra, ja, ja, ja wyrzucam itemy swoje. Trzymaj. A tu tu wyrzuciłeś, no okej. Dzięki, dzięki. Oj, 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 cyta! Dynamo! Pomóż.
A?
Leży, dobra. Y, to wyrzucaj swoje itemy. Jest. Itemki wszystkie wyrzucaj. Ja też wyrzucam wszystkie itemki. Okej. No i takie itemki mi pasują. Niebieski taktyczek. Fajnie.
Też.
Dobra, na razie my sobie tutaj radzimy. Wszystkich zabijamy. Mam nadzieję, że pójdzie tak nam dalej.
Mm, to proste.
Mam dwóch typów, cyta. Pomóż.
Idę, idę.
A to oni są słabi raczej. Dostał. Dostał. Dobra, widziałem, że powaliłeś. Nice.
Nie mam maców.
Ten typ maloła bardzo.
Plecy masz od Widasa, uważaj.
On ma taką loła, że to jest hit. Leży. Dobra.
Nie zamieniamy się lutem.
Cyta.
O, dwa kile, dwa kile, nie zamieniamy się.
A on tak, faktycznie, bo jak, jak jeden kill, to wiecie, zamieniamy się lutem, a były teraz dwa kile, więc jakby i tak byśmy się zamienili dwa razy, czyli na to samo by wyszło. O nie, cyta! Nie!
Jakiś bambol o Tifu, widzicie? Tifu nas zabije. <laughs>
No nie! Dwa...
Jak to wyszło? No i co? Tak wyszedł ten challenge. Nie wiem, czy dobrze, czy źle, sami ocencie. No i jeżeli chcecie więcej challenge'ów, to wiecie co robić, zostawcie łapę, suba. No i co ty to powiesz tutaj na koniec odcinka?
E, no, było fajnie.
A więc ja się żegnam i do zobaczenia. Pa, pa!
Pa, pa!